Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Jest godzina dziewiąta i ja już będę wstawać. Wyspałam się, wczoraj poszłam w miarę wcześniej spać, bo chyba była prawie dwunasta. No więc jak na weekend to wcześnie. I witam Was w nowym vlogmasie, już dziewiętnastym. Jest sobota. A Maja też się z Wami wita w nowym vlogmasie. Zobaczcie, jaka zadowolona, że jest sobota. To tak jak ja, ja jestem tak samo zadowolona jak ona, że jest sobota. Czy ja to normalne, że jestem zadowolona, bo mam wolne? A Majeczka też czegoś się cieszy, że jest sobota. Czyż ty masz codziennie wolne? Cieszę się, że ty masz wolne i się mną zajmiesz. Będzie spacer. No, będzie spacerek. Zawsze w soboty i w niedzielę idziemy na długi spacer, no bo latem jak jest widno, no to, to staram się codziennie chodzić. Jeżeli jest oczywiście też pogoda. A tak jak teraz jest zima, zima, no to ściemnia się już przed czwartą, no to nie ma możliwości iść na ten spacer, więc chodzimy w weekendy.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding.
Chodź, Maja.
Now bring us some figgy pudding.
Maja, chodź. Ubieramy się.
Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin.
Majeczka zamiast wychodzić na siku, to biega po pokoju.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Nie można jej ubrać.
For we all like figgy pudding.
Maja.
For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin.
No idziemy na siku.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Tak się cieszę, że idziesz na siku, że nie można cię już ubrać.
We won't go until we get some. We won't go until we get some.
Chodź, Maja, wyskok.
We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Zobaczcie, jaka mgła jest. Teraz idę nakarmić Gustawa. Głodny? Mam dla ciebie karmę. Znowu ta karma? A nie masz dla mnie jakiegoś rabala albo schabowego? No pizzę. Dzisiaj mu dam y, tę karmę. Dawno jej nie jadł. Zobaczymy, czy będzie mu smakować. Zaświeciłam na chwilę, bo słabo było go widać. Co on taki żarłok? Zobaczcie, jak zajada. Się rzuca na to jedzenie, przecież jadł wczoraj. Przez całą noc tak zgłodniałeś? Zuzia jeszcze śpi. Chociaż widzę, że już powoli się budzi. Zaświecę. Jak wstanie, to dam jej jeść. Teraz zobaczymy, czy chrupek śpi.
The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, Noel, Noel.
Zrobiłam już sobie pyszne kanapki. I ja zawsze właśnie w weekend robię kanapki głównie z warzywami, bo jak widzicie, tutaj są same warzywa, no i ser tylko. A w tygodniu no to tak po najmniejszej linii oporu, czyli tylko jedną rzecz kładę na kanapkę i już jest gotowe, bo się zawsze spieszę. A w weekend w końcu mogę zrobić sobie takie ulubione kanapki. I herbatka. A wy piszcie, co jedliście na śniadanie. Teraz Majeczka dostanie śniadanko, yy, suchą karmę.
I będę też dawać śniadanie Zuzi i Chrupkowi. Chrupek tu ma jakieś w miseczce jeszcze w sumie jedzonko z wczoraj. Ale może już mu wymienię. Dam mu karmę. I tak, Zuzi już nałożyłam babkę lancetowatą. A tu Chrupciowi teraz dam karmę. Tu w międzyczasie Gustaw sobie pływa. Zobaczcie, jaki ten Gucio żarłok. Ja tu nakładam do miseczki Zuzi i Chrupciowi. A on nic, tylko się patrzy. Przecież ty już jadłaś. To co chcesz? Ja też chcę drugie śniadanko teraz. Tego robala, co Chrupek dostał. Tu jest jedzenie dla Chrupka. Jeszcze może mu dam jakieś ziółka. Mówiliście mi, że przecież chomik też może jeść babkę lancetowatą, czyli to co Zuzia, ale on nie lubi. Jak ja mu daję, to on nigdy nie zje, tylko zostawia, więc no nie ma sensu mu nawet dawać. Już prędzej może jakieś inne tutaj zje sobie z tej mieszanki. I już trochę ziółek. I już tak się zastanawiam, czy jakieś warzywko nie pokroić i dla Zuzi, i dla Chrupka. Może marchewkę, bo oboje mogą to jeść. Już obrałam taki kawałeczek i pokroję teraz trochę dla Zuzi i jakieś tam może dwa plasterki dla chomiczka. Tyle pokroiłam i może tak tą resztkę to dam dla niego. I jeszcze jakiś plasterek. A tu damy dla Zuzi. Jakbym tak miała wam pokazać śniadania wszystkich moich gatunków zwierząt w jednym momencie, to tak one dzisiaj wyglądały. Tu Gucio, Chrupcio, Zuzia i Maja. Cztery śniadania. I tu już daję chomiczkowi. Jak wstanie, to sobie zje. Chrupek zamiast jeść, to woli się huśtać na kołowrotku. Bo jeszcze nie jest głodny po nocy. I Chrupcio otworzy swój kalendarz teraz. Dzisiaj jest dziewiętnasty. Chrupek, tu masz. Zobacz. Ci pokazuję twój kalendarz, a ty uciekasz. Zobacz, nie wiem jak tu jest, ale to jest... A tu jest rozsypana marchewka. W tym okienku.
No ale nie wiem, nie jest otworzona, a było też trochę rozsypane i tak więc ja nie rozumiem tego, ale no trafiły się marchewki. A myszka sobie biega. Co, chrupcie, wchodzisz już do akwarium? Bo jeszcze gdzieś uciekniesz. Idę go już zanieść do akwarium i otworzymy resztę kalendarzy. I dzisiaj moje kalendarze otworzy ze mną Zuzia. Maja zazdrośnica też przyszła. To co, Zuzia, otwieramy moje kalendarze, bo nie masz swojego w tym roku. I szukamy dziewiętnastki. Yy, a Maja zepsuje resztę, ale już w sumie niedużo dni zostało, więc jak zepsuje, no to trudno. No właśnie jakieś okienko Maja przed chwilą otworzyła, nie wiem, czy słyszeliście. I dzisiaj jest, co to jest? A renifer, też ładna czekoladka bardzo. Wczoraj chyba też była ładna. Teraz w Milce dziewiętnastka. Tu Majka. O, dzisiaj jest jakiś cukierek, nie wiem, też coś karmel. W sumie Maja, ty tak nie jesteś świątecznie, mogę jeszcze tobie jakąś czapeczkę włożyć. Maja już również świątecznie wygląda tak jak Zuzia. Mam dwie Mikołajki i mogę otworzyć kolejne kalendarze. Szukamy dziewiętnastki. Tu jej nie ma, tu też nie, to pewnie będzie tu. O, jest. Taka malutka to na pewno jajeczko albo szokomoc, ale pewnie jajeczko. O, tak, zgadłam. Bo jest zbyt mała, żeby było cokolwiek innego. Ty byś chciała zjeść? Twój kalendarz później. Mamo, a kiedy mój kalendarz? Którego nie mam? Zuzia, gdzie ty się wybierasz? Uciekasz już z otwierania? Nie chcesz? Widzowie dawno cię nie widzieli. Znaczy widzieli cię, ale tak krótko. Może się ktoś stęsknił za Zuzią? Tak, Maja chyba, która na nią szczeka. No jak podeszłam do Zuzi, to zaczęła szczekać. No Maja, teraz wyglądasz jeszcze ładniej.
I teraz tu dziesiątka, bo dziewiątka jest otworzona, więc tutaj będzie coś naprawdę bardzo małego z tego, co widzę. Chcesz Zuzia zobaczyć co? Jest taki malutki tea light. Maja wąchę. Zapach cynamonowy. Czyli ten sam, co mam te duże świeczki, tylko że w wersji małej. Już otworzyłyśmy kalendarze moje i Chrupek już wcześniej otwierał. A teraz przyjdzie czas na kalendarze Mai. A później pójdę do Soni i do moich rodziców, no żeby właśnie zabrać Sonię na spacerek. Chyba że moja mama ją przyprowadzi, to jeszcze zobaczymy. Ale chyba raczej ja po nią dzisiaj pójdę. Zuzia tu zmierza do nas. Zuzi teraz dam śniadanie, a w międzyczasie z Mają otworzę kalendarze. Zuzia już dostała jedzenie, a w tle jak słyszycie jakieś dzwoneczki, to Majka biega z tym na szyi i tak dzwoni po całym domu. Zuzia, ja wiem, co ty lubisz najbardziej. Ty byś chciała pewnie marchewkę sobie zjeść, tak? Tylko nie możesz dosięgnąć do miseczki? Masz tu podnieść głowę. O, i tu masz jedzonko. Muszę jej chyba tak bardziej podsunąć, bo ona coś nie dostaje. Już nie mogę się doczekać, teraz twoje kalendarze. No i szuka w szesnastce czegoś. Tam Zuzia sobie zajada. O, widzę dziewiętnastkę. Poczekaj, Maja. Pokażemy tylko, co to jest. Yy, o smaku jagnięciny są dzisiaj. No ja wiem, że jesteś głodna, ale no sama będziesz to otwierać? Może poczekasz, jak ja ci otworzę. Ja nie wiem, co jej się dzisiaj stało. Jest taka energiczna od rana, że nie wiem, kto tu się bardziej cieszy z tego weekendu, że jest. Maja, czy ty codziennie chodzisz do szkoły albo do pracy, że w weekend tak taką masz radość?
To ja powinnam się cieszyć, że jest weekend, a nie ty. Ty masz codziennie weekend. O, znalazłam. Wystraszyła się odgłosu. To co zawsze. Znaczy, to są chyba te paski z kurczaka. Nie, chyba z kaczki. Nie jestem pewna w sumie. Mój zwierzyniec. To które chcesz jeść? To może tamtego ci dam, a Soni dam później, jak do niej pójdę. Bo potem ją zabiorę na spacer właśnie i pójdę z moją siostrą i z pieskami na spacerek pójdziemy. Masz mój głodomorza. Siad. Poproś. Leżeć. Zwierzaki jedzą. Tu jeden, tu drugi jest smaczka. Aż nie wiem, którego wam nagrywać. Którego wolicie, żebym pokazywała w tym momencie? Maja? Czy Zuzia? Który się lepiej prezentuje? Zuzia z głową w misce? To co, zwierzaki? Jaki plan na teraz? Czuję, że ten filmik będzie bardzo długi, dlatego myślę, że dzisiaj może nie będę odpowiadać na wasze komentarze. A to są wszystkie rzeczy, jakie trafiły nam się w dzisiejszych kalendarzach. A ja teraz już robię obiad. Już staram pieczarki, bo będę robić placki z ryżem i z pieczarkami smażone. Nie wiem, czy kiedyś jedliście, ale naprawdę są bardzo dobre. Gotuje się ryż, pieczarki się przesmaża razem z cebulą. No i wychodzą placki. Jeszcze dodaje się ser, jeszcze, ale ser to zetrę już na samym końcu, jeszcze ser właśnie się dodaje. I potem zrobię sos czosnkowy, bo te placki później polewam właśnie sosem. Ja jestem w trakcie robienia obiadu, a patrzę, gdzie jest Maja, bo nie ma jej w kuchni, ona zawsze u mnie siedzi w kuchni. Znaczy często właśnie przychodzi do kuchni, a tutaj w legowisku jej nie ma. A ona tu na łóżku się wyleguje, tu widocznie jej wcześniej położyłam ten kocyk, a ona się teraz w niego wtuliła i śpi. Zobaczcie, tu wcześniej się bawiła, bo ona przynosiła sobie zabaweczek. Tu ma swoją ukochaną wiewiórkę, węża, anakondę i krokodylka. To się nim bawiła. No i leży sobie tu zwinięta w kuleczkę. Zimno ci? Zimno ci, że tak leżysz?
Jesteśmy nad zalewem, na spacerze. Jest straszna mgła, nic po prostu nie widać. Zobaczcie, tak widać wodę, to nawet nie widać, że to jest woda. A Sonię mam na smyczy. Sonia jest w stroju Mikołaja, a Majka w stroju Renifera. Ale naprawdę nic nie widać. Jest taka olbrzymia mgła. Zobaczcie, nic nie widać, jest po prostu biało.
Maja, chodź tam.
Tu kaczki pływają i też ich prawie nie widać. Tylko widać tutaj blisko, a z daleka nic. Już nie pamiętam, kiedy była ostatnio taka olbrzymia mgła.
Z drugiej strony zalewu nawet nie.
No, tam nawet po drugiej stronie to łąk nie widać, bo tam są łąki, ale to w ogóle nie widać. Jakbyśmy w jakiejś chmurze byli. Piszcie, czy u was w sobotę, czyli dziewiętnastej jest dzisiaj, to już była taka mgła, czy to wszędzie była. Co, Majeczka, tam wąchasz? Sonia, idziesz pływać w zalewie?
Maja, nie chodź tam.
Siku. I idziemy dalej. No chodź. W ogóle jakby Majeczka gdzieś daleko poleciała, to by jej nie było widać. Zobaczcie, jakie te drzewa są oszalenione pewnie przez tą mgłę. Siostra z Majką gdzieś mnie zostawiły. A my z Sonią w tyle zostałyśmy. Zobaczcie, jak tutaj też cały biały wygląda, jakby był śniegiem posypany. Dziewczyny testują drzewo. Muszą nasikać obie na niego. I duży piesek idzie. A tu drugi. Nie wiem, czyje są te pieski.
Czyje wy jesteście? Może tu ktoś idzie z tymi psami, nie wiem. Nie widzę właściciela, ale jest taka mgła, że w sumie mogę go nie widzieć. No przez to mgła jest gdzieś dalej. Ten biały? No tam jest. A tu oszalone choinki. I ten piesek. Nie wiem, coś idzie za nami, ale nie wiem w sumie o co chodzi. Tak sobie myślę, że może gdzieś ktoś je wypuścił i idzie, tylko że go z daleka nie widać. W sumie boisz się tego pieska, czy nie? Maja to się nie boi. Maja się tam, zobaczcie, koleguje z wszystkimi psiakami. Się wąchała przed chwilą z nimi. Nie znam was, pieski. Chociaż nie ma śniegu, to jest biało. Już te pieski na razie gdzieś poszły, nie wiem naprawdę, czyje one były. Bo nikogo z nimi nie było i szły kawałek za nami. No potem gdzieś pobiegły, więc być może ktoś je wypuścił i gdzieś na nich czekał. Tu idziemy teraz chodnikiem, a tu jest ulica. I my idziemy w tą stronę zalewu, tam będziemy zaraz plażą przechodzić. Ciekawe, czy dzisiaj też spotkamy rodzinę łabędzi. Nie wiem, czy pamiętacie, ale u mnie co weekend w, u nas na vlogmasach łabędzie uczestniczą na moich vlogmasach. Żeby było więcej zwierzaków, to jeszcze łabędzie. Ale może dzisiaj ich nie spotkamy, nie wiem, bo w sumie taka mgła jest, to może nawet ich nie zauważę. To łabędzie są tak oswojone, że same po prostu podpływają do ludzi. Pewnie ludzie je karmią, ja ich właściwie nie karmię i też do mnie podpływają. Co tam, Soniasiku?
Budowniaki do nas udostępniają.
Na to morsowanie? U mnie w mieście jest organizowane co niedzielę yy, takie morsowanie jakby. Można się na to zapisać. Wchodzi się do zalewu właśnie zimą teraz. Jest klub morsa chyba. I chciałam zawsze to zobaczyć, ale nigdy nie jestem w stanie wstać w niedzielę tak, żeby na dwunastą już tu być na spacerze. No byłam ciekawa, bo może bym się zapisała. Pewnie by mi tak nie wyszło. No i tu przechodzimy tą plażą. Właśnie ta siatka jest biała.
The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 born is the King of Israel. They looked up and saw a star shining in the east beyond them far, and to the earth it gave great light, and so it continued both day and night. Noel, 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 born is the King of Israel. The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep.
Wróciliśmy ze spacerku i oczywiście Maja jest głodna, więc zaraz dam jej jeść. Ja też będę zaraz jeść obiad, bo przygotowałam sobie już wcześniej przed spacerem, wszystko pokroiłam, ale teraz będę, znaczy wszystko pokroiłam, ryż mam ugotowany i pieczarki przesmażone i teraz tylko właśnie będę smażyć placki. Maja prosi, że jedzenie, także jak ona już tak prosi, no to musi dostać. Więc tutaj wezmę jej miseczkę i zaraz jej nałożę. Zobaczcie, jaki pies głodny. Od razu się rzucił.
No ja to je, nie przeszkadza, że ja ją nagrywam. Ważne, że jest jedzenie. I już zjadła. Szybko. Już? Skończyłaś? To teraz ja będę jeść. Tylko nie to, co ty. Moje jedzenie już gotowe. Jesteśmy już na nocnym wyjściu. Słabo widać. Ale wyszłam z Majką, żeby się wysikała. Na noc już. Ja już zbieram się do spania. Przed chwilą się umyłam i... No i idę spać po prostu. Dlatego też będę kończyć ten vlogmas. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie, czyli już jutro, jak zawsze.